Proszę Państwa, w imieniu własnym, jako prezesa zarządu oraz mojego zarządu, który tu tak pięknie siedzi, i po mojej prawej ręki pani Joasi Szymańskiej, która jest moją zastępczynią, chciałam wszystkich Państwa gorąco powitać. Bardzo się cieszę, że uszanowaliście nasze zaproszenia i przyszliście na tą naszą dzisiejszą uroczystość, żeby tak pięknie z nami tu dzisiaj świętować. Przede wszystkim dziękuję bardzo księdzu infułatowi Jakubowi Gilowi, który tak pięknie odprawił mszę. Na tej mszy powiedział, że jest to, proszę Państwa, taka niedziela miłosierdzia, ale nie tylko miłosierdzia w modlitwie, ale i miłosierdzia w czynie. I ja myślę, że ten budynek jest właśnie dowodem na to. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za piękną mszę, księże infułacie, i będziemy prosili o poświęcenie tego budynku, aby służył właśnie naszym dzieciom i przyszłym pokoleniom. Witam bardzo serdecznie przedstawicieli samorządów. Witam przedstawicieli starostwa z panią Zofią Kaczyńską na czele, przewodniczącą Rady. Witam panią bardzo. Witam przewodniczącego Rady Gminy Urzędu Gminy Wadowice, Piotr Hajnosz. Bardzo proszę. Witam pana gorąco. Witam wicestarostę gminy Andrychów, pana Polaka. Bardzo proszę. Gdzie go mamy? O, jest. Witamy bardzo pana. Witam również przedstawicieli jednostek organizacyjnych samorządów. Witam panią dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, panią Barbarę Pindel-Polaszek. Jest. A pani Beatka? Pani Beatko, ja przepraszam, że zapomniałam o pani, ale ja panią nie widziałam w tym momencie. Pani Beatko, gorąco panią witam. Proszę Państwa, wiele rozmów z panią Beatą i pomoc ze strony starostwa. Naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni. Dziękujemy pani, że pani przyszła. Proszę Państwa, witam również przedstawicieli firm, które nam pomagały. Witam panią Swakoń, która reprezentuje tu Wadowickie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji. Proszę Państwa, nie macie pojęcia, jak trudno tu było zrobić tą kanalizację. I gdyby nie pomoc właśnie tych jednostek, no nie poradzilibyśmy sobie tak szybko. Witam również Naszego przedstawiciela, naszego wykonawcy. Ten piękny budynek jest dziełem firmy pana Gabrysia Fryca. Reprezentuje to jego kierownik budowy, pan Tomek Bajdzik. Panie Tomku, godziny, godziny rozmów, godziny pracy i przez 3 lata, proszę Państwa, razem żeśmy współpracowali, tak żeby powstał ten piękny budynek. Witamy również projektantów tego budynku, państwo Pindur. Jest to biuro projektowe z Żor, które po prostu męczyło się również przez 3 lata, ponieważ bez przerwy były zmiany, bez przerwy coś unowocześnialiśmy, ale sobie jakoś poradziliśmy, skoro nadzór budowlany nam to odebrał. Dziękujemy jeszcze raz bardzo. Co jeszcze? Proszę Państwa, wiadomą sprawą jest, że ta budowa nie obyłaby się bez środków finansowych. Więc bardzo dziękujemy wszystkim instytucjom finansowym, które nam pomogły. Przede wszystkim głównym źródłem finansowania tej inwestycji są fundusze unijne. I to jest to pożyczka z funduszów unijnych. I są tu pan Stasik, Michał i pani Monika Marek. Gdzie państwo są? O, tam na końcu. Pani Moniko i pan Michał. Proszę Państwa, są to osoby, które naprawdę bardzo nam pomogły w pozyskaniu tych środków finansowych. Ale jak to bywa, do środków finansowych unijnych zawsze potrzebny jest wkład własny. Nawet Państwo sobie nie wyobrażacie, jak trudno jest takiej organizacji jak my pozyskać środki finansowe na wkład własny. Więc proszę Państwa, to były banki. Banki i Bank Spółdzielczy w Brzeźnicy. Pani Monika Antos, Pani Moniko, dziękujemy bardzo i dziękujemy całemu zarządowi. Proszę Państwa, banki komercyjne nie chcą chętnie pożyczać, ale Bank Spółdzielczy w Brzeźnicy, i ja tu mówię, polecam wszystkich, jeśli macie ochotę na kredyt, to tylko do Banku Spółdzielczego w Brzeźnicy. Także bardzo dziękujemy właśnie tym instytucjom. Jeszcze, proszę Państwa, źródłem finansowania były również różne formy wsparcia, zbiórki pieniężne. Była zbiórka pieniężna pod nazwą Kup cegiełkę, buduj razem z nami. Była zbiórka Nowożeńcy dają szansę. Wiele młodych par, młodych małżeństw zamiast kwiatów w dniu ślubu rozprowadzało nasze cegiełki. I bardzo dziękujemy również tym młodym parom. One tu są, proszę Państwa, więc, ale przypuszczalnie nie chcą, żeby ich ujawniać, ale ja im dzisiaj bardzo dziękuję. To były bardzo potrzebne środki.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo gorąco i serdecznie. Spotykamy się w tym szczególnym dniu Wieńczącym to, co już Pani powiedziała, Wasz wieloletni trud. Trud zarządu, członków i sympatyków Stowarzyszenia Rodziców i Opiekunów Dzieci Niepełnosprawnych Dać Szansę w Wadowicach. Jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj tu z Wami świętować, bo tak naprawdę to jest Wasze wielkie święto. Od lat obserwujemy Państwa i Państwa miłośników starania, trud. Można powiedzieć, że jesteście przykładem to, o czym już była mowa, że wiara przenosi góry. Tak trzymać. W tym bardzo uroczystym dniu w imieniu swoim, członków zarządu powiatu, życzymy Państwu życzenia wielu sił fizycznych i duchowych, tak potrzebnych w Waszej służbie, wsparcia najbliższych, wielu dowodów społecznego uznania oraz wszelkiej osobistej pomyślności, a przede wszystkim dużo, dużo sił i dobrych ludzi koło siebie. Dziękuję bardzo.
Jestem tutaj i bardzo się cieszę za zaproszenie. Właściwie moja współpraca z Towarzystwem Dać Szansę, z działalnością tak ważną dla środowiska Wadowic, no już chyba liczy sobie parę dobrych, jak nie naście lat. To zainspirowani działalnością właśnie stowarzyszenia w szkole numer 5, czyli krótko nazwanym Zespołem Szkół Publicznych numer 2 w Wadowicach na osiedlu Kopernika, powstały integracyjne oddziały zerówki, czyli przedszkola. I to był pierwszy nasz kontakt nauczycieli właśnie ze stowarzyszeniem, z dziećmi, które po pewnym tu pobycie u Państwa w stowarzyszeniu przechodziły do nas, do oddziału przedszkolnego. Dlatego ten kontakt był bardzo bliski. Byliśmy zapraszani na różnego rodzaju imprezy. Pamiętam jak dziś pierwsze Mikołajki, kiedy nasze dzieci, dzieci, które zetknęły się też po raz pierwszy z kolegami z dysfunkcjami, potrafiły się odnaleźć w grupie właśnie tych dysfunkcyjnych dzieci. I proszę Państwa, zaręczam, nie było żadnych problemów. To samo w szkole. Więc cała idea tych klas integracyjnych, cała idea wspomagania państwa, rodzin, które tego wsparcia oczekiwały, była bardzo ważna i bardzo celowa. Dlatego cieszę się, że dzisiaj dostajecie, mówię do dzieci, taki piękny budynek. Cieszę się, że wasza praca nie poszła na marne i myślimy, że Będzie ona owocować w wielu, wielu jeszcze grupach wiekowych, pokoleniowo. Będzie czyniła dobro dla środowiska, dla rodziców, była wsparciem, będzie nadal wsparciem dla rodziców, no i uciechą dla dzieci. Dzieci są dla nas najważniejsze. Wszystkiego dobrego, pani prezes, wszystkiego dobrego całemu gronu, wszystkim rodzicom, bo to przedsięwzięcie to nie tylko pani prezes, zarząd, pracujący tutaj nauczyciele, ale także i państwo, i wasze dzieci. To jest cała piękna wadowicka rodzina. Wszystkiego dobrego wam życzę.
Ja dziękuję serdecznie za zaproszenie, że mogłam tutaj być, że mogłam chociaż w małej części jakoś wspierać, pomagać tutaj pani prezes. I cieszę się i gratuluję takiego wielkiego osiągnięcia i mam nadzieję, że będzie to tutaj bardzo dobrze służyło, a my, myślę, swoimi małymi środkami, siłami będziemy dalej wspierać, pomagać, zbierać cegiełki, żeby tutaj było jak najlepiej, jak najprzyjemniej. Także wielkie gratulacje dla pani prezes. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa,
Kto jeszcze ma ochotę przeciąć, jest wstążki na tyle. Szanowni Państwo, ta część oficjalna to już potem jeszcze będzie tort, ale jeżeli Państwo macie teraz ochotę zwiedzić Wadowice, to zapraszamy tutaj z panią prezes.
Proszę Państwa, Kuba, przedstaw się tu gościom. Kuba jest motorem tego wszystkiego. Gdyby nie Kuba, który ma w tej chwili 21 lat, tak Kuba? No to mama by się nie starała, tak? <laughs> No, także mówię, proszę Państwa, kiedy się rodzi dziecko niepełnosprawne, to zawsze jest taki strach. Kiedy się Kuba urodził, bardzo się martwiłam. Ale dzisiaj muszę powiedzieć, że po coś to było, a po co to Państwo widzicie?
To może tak nie Będzie 100 lat. Proszę wybaczyć, Szymon tutaj za blisko sobie podszedł. Będziemy śpiewać 100 lat, ale zaczniemy teraz od poświęcenia.
Witam z takim pytaniem. No gdyby ksiądz mi przedstawił cud, to ja bym uwierzył, ale cudów dzisiaj nie ma. Nie ma dzisiaj cudów. Jak tu jestem i obserwowałem ten przebieg tej budowy, to uważam, że to jest właśnie cud. To jest Boży cud, który w tym domu się okazał. Ta wspaniała współpraca ludzi z Bogiem i Boga z ludźmi. Gratuluję, gratuluję tego efektu. Jednocześnie często mnie też tak pytają ludzie, co w Wadowicach robi się dla Ojca Świętego? Tylko się kremówki je?
Tylko cukiernicy z tego korzystają, że mają kremówki i mogą wyceniać tyle i tyle. A ja im mówię, może nie tylko. Może nie tylko. W Wadowicach też jest dużo dzieł służącym człowiekowi, będącym pomocą człowiekowi. I takim pomnikiem, żywym pomnikiem to jest ten dom Dać Szansę dla Ojca Świętego. I to jest nasza chluba, że możemy powiedzieć, że w Wadowicach dla Ojca Świętego się wciąż coś robi i On wciąż jest natchnieniem w tej pracy. Bardzo za to dziękuję, że to tak mogę się opierać na tym, bo to jest prawda. Święcąc ten dom, święcę tych, którzy dali inicjatywę. To mnie to wzrusza, kiedy pani mówi o tym, że Kuba, bo ja też mam Kuba na imię, że Kubuś dał początek temu domowi. No taka jest prawda, to jest prawda, bo gdyby pani była matką zdrowych dzieci, to by do głowy jej nie przychodziło. Ale kiedy pani stała się matką dziecka niepełnosprawnego, to Bóg obdzielił zdolnościami, że pani z mężem swoim zaczęła myśleć o tym, jak pomagać. I w wyniku tego myślenia to dzieło powstało. Niech tak będzie, że wciąż pochylamy się nad tymi, którzy potrzebują pomocy. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Boże, Twoje słowo uświęca wszystko. Zlej obfite błogosławieństwo na tych, którzy ten dom stawiali, na budowniczych, na architektów, na wspierających myślami, modlitwą, finansowo. Zlej swoje błogosławieństwo na nich. Błogosław tym, którzy tutaj swoje dzieci posyłają, żeby byli niestrudzeni w trosce o te dzieci. Błogosław dzieciom. Mówimy dzieciom, te dzieci mają 20, a nawet więcej lat, dzieci, dzieci Boże. Błogosław dzieciom, żeby mieli świadomość, że do takich należy Królestwo Niebieskie, do takich właśnie ułomnych, takich, o których papież mówi, że są na granicy, do takich należy Królestwo Boże. Błogosław tym, którzy wspierają to dzieło i daj moc, by wciąż to dzieło nie było samotne, ale miało wspierających. O to Cię prosimy przez Chrystusa Pana naszego. Matko Najświętsza, Matko wspierająca, Proś Syna swojego o łaski. I Ty, Ojcze Święty Janie Pawle II, który jesteś patronem naszego miasta, nieustannie wstawiaj się u Boga za tymi, którzy w imię Twoje pragną dobrze działać. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi, to będę tym błogosławił. I dla tych, którzy tu będą pracować, już pracują. O to Cię prosimy przez Chrystusa Pana naszego. Amen. I ja myślę, że to już jest pobłogosławione.
Może nie spalimy tego budynku, chociaż wszystkie przeciwpożarowe wymogi są. <laughs> 100 lat.
Sto lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Brawo! Brawo. Mhm. Tak, tak.